Dobra, to tak. Najpierw myk jedną wajchę, potem drugą, wtedy jest uzbrojony. Potem ciach ten przycisk. Od tej chwili masz 5 minut na ucieczkę. Za żadne skarby nie dotykaj tego przycisku, bo wtedy bomba wybuchnie od razu i wszyscy zginiemy. Proszę, powtórz teraz, czego się nauczyłeś.
Ja jestem Groot.
Aha.
Ja jestem Groot.
Bardzo ładnie.
Ja jestem Groot.
Nie! To jest ten przycisk, który wszystkich rozwali. Jeszcze raz.
Ja jestem Groot. Ja jestem Groot.
Aha.
Ja jestem Groot.
Nie! Przecież ci tłumaczyłem przed sekundą, dziecko. Czy ty mnie w ogóle słuchasz? Który guzik ci pokazałem, że masz nacisnąć? Proszę mi pokazać.
Ej, nie stresuj go, co?
Stul pysk i skołuj mi taśmę. No wiesz, tę taką srebrną, klejącą. Zakleję Matołowi ten guzik śmierci.
Nie, sorry, ja nie wziąłem, spytam jeszcze. Ej, Yondu, nie masz może trochę tej, au, takiej srebrnej taśmy? Gamora, masz może taśmę? Klejącą. Dobra, au! Drax, masz taśmę klejącą? Tak, może być zwykły skocz. No po jasną cholerę się w ogóle pytasz, jak nie masz? Oni też nie mają taśmy.
Ale co, nikt? Ani kawałka?
Nie.
A pytałeś też Nebulę?
Tak!
Pytałeś czy nie?
Oj, pytałem Yondu, a ona siedzi koło niego.
No i po co kłamiesz?
Nosisz w torbie ogniwa warte miliony i atomówkę, a głupiej taśmy nie masz? Weź sprawdź jeszcze!
Właśnie o to mi chodzi. Jak ja nie pomyślę, to nikt nie pomyśli.
Nie będę tu stał i wysłuchiwał twoich pretensji!
To kiedyś trzeba umrzeć.